Mać, no ja pierdolę, wezmę. Tak, to jest reklama. O Jezu.
To po co zrobiłeś z niej sama?
Ile płacą za taki sponsorik? trzy złote pięćdziesiąt groszy. Oho, nie umieraj w żabcach. No. W żabcach, no w żabcach, no właśnie. Wkurwiam się, bo mam powody, żeby się wkurwiać. Dobra, tutaj jest jakieś wyjście przez... Nie wiem, nie wiem, kurwa, co to jest w ogóle. Pizdu, idziemy do przodu. Do góry poszedłem. O, skurwesyn! Czekaj, Kasia, nie, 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 nie schodź.
No, ale
Tak, wiem, widzę.
ja nie mam pojęcia, czy ja mam tam napisać, czy nie mam herbat. Wydaje mi się, że nie ma to sensu. Moje nagrywanie.
Bo...
Ojej. Mogę wejść chociaż...
Tak, możesz, możesz zejść. Już. O! Duszki wykończ i mnie lecz, jak możesz. O, Panie Boże, Great Mana Potion, super. A nie, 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 cofaj, cofaj, cofamy, cofamy, cofamy.
To nie blokuj mnie do... Nie.
Wiesz co, dobra, ja tam zejdę. Ja tam zejdę.
No zadzwoń go tu, ja wyjdę.
Trzy warlocki. <laughs> Kurwa! Uciekaj, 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 uciekaj. O, panie! <laughs> Nie wiem, czy to jest... Czekaj.
A.
Hmm?
A.
Nie sprawdzaj, no. Bo więcej z tobą questów nie będę robił.
No jest. Jak mam wyjść? Ale to nie mogę.
Nie możesz. To jest piekło!
Mogę wejść do...
Kasia, tu jest piekło!
To jest uderzę, no. No uderzę ten na górze, to mi powie.
Kasia, ja nie patrzę, czy ten u góry bije. O!
To wyjdź na chillu.
Nie, bo muszę zabić.
A nie będziesz miał.
O! <laughs>
Final Ona nie zrobimy.
Co?
Nie zrobimy final.
Bo...
Bo nie będziesz miał z czym.
Kurwa, nie mogę tu przejść.
No zagoń go.
Nie, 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 wychodzimy stąd. Ja, ja tu nie będę. Nie da, nie da rady tam wejść. Dobra.
No tu jest chill.
Uuu, dobra. Co tu jest?
Chill.
Seal tu jest?
No ogień masz do słowa, czyli... Jezu, no idź po te lalki. Chłopie, idź po te lalki.
Kasia, przestań mi gadać.
Mówię, że chill tu jest, to widać. Nie. O. O, tutaj będzie.
No to dawaj, proszę cię bardzo.
Mam wejść. Tak?
Tak, kurwa, nie wiem, ale uważaj. Lecz się też, bo to jest, to jest...
Czego to na mnie? Już tam wyszłam. Panie mi.
Wiem.
Mów mi, kiedy zejść się. Tyle mam.
Nie, bo to cooldown.
Ja tam.
Dobra, zaczekaj, tego wykończę.
Bez sensu się tam kurde. Ona kurwa. Ja już mam.
Kasia, no ja muszę się leczyć, bo jak się nie będę leczył, to umrę.
To dlatego.
Dobra, mamy tego ostatniego. Mamy. Jest ostatni, możesz zejść chyba. No schodź, no dawaj. I mnie siochaj. No siochasz mnie?
To tak, no. Nie
Kurwa. Damy radę.
Jestem.
No umrzyj! Umrzyj, przepadnij, diable! Dobra, wisienka. Wisienka na torcie mamy. Mamy to. Dobra, mamy to.
Nie, nie. Bierz tam.
Czekaj, to te dźwignie, nie wiem. Tu we dwójkę.
Bierz ich na klatę.
No to wziąłem Warlock. Warlock. Dwa Warlocki, Kasia! I co, mamy tu wejść?
Nie wejdziesz, weź to we mnie.
Kasia, ty jesteś od duchów.
Tomek, nie możesz.
Ty jesteś od duchów! Co, co, co mamy zrobić?
Nie wiem.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kasia, chodź tu. Lecz się, lecz się, lecz się po prostu. Stańmy tutaj, we dwójkę, we dwójkę. Dobra i nie wiem co, chodź na dół.
Tomek, Maloki zabij.
Kurwa, nie zabijemy, zrespiły się dwa.
Bo to trzeba szybciej.
Czekaj, czekaj, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Zaraz nie będę miała na...
Dobra, teraz. We, wszedłem, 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 Kasia, wejdź.
Nie wyjebało mnie.
Dobra, słuchaj. Kurwa mać. Przesuń czwartą dźwignię, chodź tu. Albo nie, ja ci przesunę, ja ci przesunę. I...
Opie, zabijesz mnie.
Kurwa, nie tą?
Nie.
Wejść.
Nie mogę żadnej przesunąć. Nie możesz wejść?
Nie, wyjechał.
Dobra, to chodź, nie wiem. Jeszcze raz stań. Stań jeszcze raz, stań jeszcze raz.
Tomek, nie mogę przejść.
I uciekaj do góry. Dobra, uciekaj do góry.
Nie mam mamy, nie wiem czego ty nie masz. Bo ja mogę nie wiem.
No trudno.
Albo to dwie.
Tak, odmutuję. Co? Co tam? W ogóle nie wiedziałem. Dobra, e, tak. Okej, dobra, czyli tu trzeba krew. No to dobra, to wychodzimy. No i tak nie mamy potionów, żeby tam wrócić. No. No to chodź. Tu, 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 tu. Pierdolę. Z trupa krew leci. Ile pierścieni upieczonych? Co? Pieczeń, pieczeń? Pieczeni. Co znaczy pieczeni upieczonych? Krew nie mogę też użyć na trupie, więc na razie ewakuacja. Tu, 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 tu. O kurwa. Ja zapomniałem, że tu jeszcze Banshee. Candlestick. Jezu, umrzyj. Ty, ty, ty.
Dobra, moment, niech tu przyjdą. Dobra, no musimy, musimy jakoś stąd wyjść najpierw. No w ogóle to ja wezmę sobie, nie wiem, encyklopedia. A może. Dobra. To wykłacja. O, kolejne Banshee. Kasia, czekaj. Nie wiem jaki event, nie wiem co, nie wnikam. A ja miałem robić Banshee, to robię Banshee. O panie kochany, koło fortuny. To jeszcze istnieje? Zaraz zakręcimy. <laughs> Drugi miał na tibijską sprawę. Bez kitu. Zaraz zakręcimy. Tylko stąd wyjdziemy. Tu jeszcze Banshee jakieś będą? Chyba nie. Gdzie to do wyjścia? Tutaj jest co? No dobra, to nie wiem.
Tu, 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 tu. Dobra. I to się wychodzi którędy? Tamtędy, okej. I was trapped in the middle of the ocean. <laughs> Ojeju, dobra. Kasiu, mogę cię zostawić? Uciekaj, uciekaj, ja sobie poradzę. Up, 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 Kasiu, up, up, up. Up, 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 kochanie. It's a trap, it's a trap. Dobra, już trochę wybiję tutaj. Dobra, można przejść tędy w ogóle? To można, nie będziemy się cofać, okej. A nie, nie można. Trzeba tutaj. Dobra, to wychodzimy póki co. Seal to pieczęcie chyba. Może. Może tak, może nie. Okej, czyli tu jest teleport do wyjścia. No dobra, to wychodzimy. Kasia się zwiesiła. My chyba będziemy musieli pójść pomnożyć znów pieniążki, bo ich nie ma. A nie, Kasia się nie zwiesiła. Kasia w chuja znowu leci. Dobra. Banshee quest not completed. Chyba to będziesz musiał moim kołem zakręcić, co? Cud, że żyje, że żuje Kasia.
Smutno mi trochę, bo wszystkie pieniądze poszły w pizdiet. Ale dobra, mamy tutaj sześć ka, połowa dla Kasi wszystkiego.
Nie.
Co?
Nie.
Zaraz ci dam, spokojnie.
Nie chcę, powiedziałam.
Kasia!
Nie chcę odejść.
Bo jak już wchodziłeś do T P K, to już widział, jak martwa leży. Myślałem, że wejdzie za mną, ale to nie da rady chyba tak. Dobra, sprawdźmy to koło, bo w sumie czemu żeby nie. Zakręćmy dla tego Szymona. Larry'ego Enosika. No i co? No i zobaczymy, co wypadnie. Zapewne jakieś coś fajnego. Na sto procent coś fajnego. Bo co, czy może coś wypaść niefajnego? Spin the wheel! Od dawien dawna tego nie było. Uuu, shit. Uuu, shit. O panie. <laughs> Może być, może dla ciebie może być, dla mnie nie może być. Ojeju. Ojeju, chwila. Dobra. Moment, mamy osiem ka. Dla Kasi cztery. Nie, mamy o dziewięć ka nawet, dobra. Yy, prześlę ci to do banku. cztery i pół ka.
Powiedziałam już.
Wiem, że mi powiedziałaś.
Nie masz okno.
Mam.
No to
No to co? Co w momencie, w którym mam problem? Time Ring nawet zleciało, proszę. Dobra, te wialowblody trzeba. Idę po Karli na ju. Dobra, tutaj te pierdółki nie wiem, ja sobie wrzucę po prostu. Chyba, chyba nic z tego nie będzie potrzebne. Dobra, potem sobie poukładam, nie chce mi się na razie. Dawać mi to wszystko tutaj.
tak.
Te potionki tu. Okej, no część mogę u-, po-, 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 powkładać.
Eee, sreberka. Sreberka też mogę tu włożyć. Tu, tu. E, tak, to jest mój cały hajs. Znaczy tutaj mam sześć czterysta, to gdzieś to jest. Ale nie, momencik, momencik, bo jeszcze tu mamy potionka. Life ringa. Możemy sobie znów life ring, dobra. Momencik. To stoł, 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 stoł. Za chwilkę. Mhm. Nie wiem, czy to też stołować, czy może sobie zostawię. Może sobie zostawię. Tego life ringa też tutaj przerzucę. Ok. I reszta ląduje tu. E, czekaj, czekaj. Jak on ma dziesięć par bochów, to to nie sprzeda, bo kolekcjonuje. No bo jak mu z jednej pary podeszwy odpadną, to co zrobi? A tak ma zapas. No i widzisz, widzisz, zrozumiane. Zrozumiane, wszystko jest. Dobra. Kończymy odcinek. Żegnam się z Państwem. Na razie, cześć.